Cześć, tu kanał z pasją. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, że zamówiłem paczkę na tutaj futerkowe.pl. Za dzień, dwa przyjdzie mi paczka. Zaraz Wam nawet udowodnię, że kupiłem. Tutaj macie numer zamówienia, data, czyli data dzisiejsza, czyli 1 kwietnia, cena tutaj 86 zł, płatność przy odbiorze i że tutaj paragon zamówienia. Tak, to jest pierwsza część. Myślę, że to będzie podzielone na dwie części, ponieważ nie będę wysyłał informacyjnego, ponieważ każdy będzie wiedział, o co będzie chodzić w odcinku. Nie będę Wam na razie zdradzał, co kupiłem. Dowiecie się dopiero, jak przyjdzie paczka. Dobra, cześć. Przed chwilą przyszła mi paczka. Zaraz będę ją spróbował otwierać. Tutaj ładne logo. Jest dzisiaj ze mną mój brat, który będzie mi pomagał.
Cześć.
No, przywitaj się. No. On będzie trzymał kamerkę, ja będę otwierał. Więc co? Robię cięcie i witam i za chwilę będziemy się widzieć, jak będę otwierał. Dobra. Ja już tutaj zaczynam. Z drugiej strony też. Dobra, otworzone. Na środku. Tak, żeby nie uszkodzić. To jest. Dobra. Adres. Dobra. Stójcie. Otwieramy. Mamy ulotkę z paczką. Tutaj jest najprawdopodobniej faktura. Tak, faktura. Dobra. Dalej mamy zapakowane w taki karton, takie zabezpieczenie. To lecimy na podłogę. Od razu może takie wszystkie kartony wyrzucamy. Takie, wszędzie jest takie coś zapakowane. Dobra, wyjmujemy, od czego by zacząć. Może od tego.
To koper łodyga, kilogram. Tu. Myślę, że będę robił mieszankę. Myślę, że będę robił z tego mieszankę z paszą, więc na razie to odłożymy. Następne tak, karmidło. Karmidło 24. Pójdzie do małych, tam do tej górnej klatki. To później otworzę. Później mamy karmidło 17. Tak się prezentuje. Fajne. Naprawdę fajne. Mi zadowala się. 17 pójdzie do samicy. Tutaj mamy karmidło 12. 12 pójdzie do samczyka. I tak, mamy poidełko litrowe. Duże bardzo. Tak się otwiera, tak o, części ma w środku. Dobra, więc tak. Zamówiłem karmidło 24. Tak się prezentuje. To pójdzie do małych, króliczków. Później zamówiłem karmidło 17. O, tak się prezentuje. To karmidło akurat pójdzie do samicy. Niedługo też będzie miała wykot. Tak. Później mamy jeszcze karmidło 12, które pójdzie do samca. Mamy jeszcze tutaj poidełko litrowe. Tam w kartonie już nic nie ma. Tak. Tak się prezentuje pokrywa. W środku mamy uchwyt metalowy oraz smoczek, którego tutaj trzeba wkręcić. No, tutaj tak klika się i woda leci. No. Więc to jest moja pierwsza paczka z Futerkowe. Żegna się z wami ja, czyli kanał z pasją. Żegna się z wami ja, czyli kanał z pasją oraz mój brat Krzysiu, który nagrywał dzisiejszy film.
Cześć.
Zapraszamy do zostawienia subskrypcji. To by było na tyle w tym odcinku. Na razie, cześć.